Dobry widzowie, dzisiaj zainstalowałem randomową grę i będziemy sobie ją grać. Dobra. Kurde, Roberto Carlos jak strzelił. No, a co jak strzela? Aha. Dobra. Pas mi, dobra. Dobra. Mm. Mm. I on wygląda jak Ronaldo. Dobra. Mm, Brazylia. I na główkę. Chłopie. Jak to ma być, być... Jak ty możesz być Ronaldo, jak ty nawet na główkę nie umiem przyjmować? Ty serio? Ronaldo, co jest? Walną jak Garnacho, ale Ronaldo nie mało zrobił przewrotek. Dawaj, dawaj. Pas, pas mi, pas mi, dobra. Pas mi, pas mi. Dobra. O. Dobra. Gdzie ja jestem tam? Dobra. No. To jest Ronaldo za dwa grosze. Dawaj. Nie, nie, dobra. Do Ronaldo podaj. Nie tu. Dobrze. I Roberto Carlos. Dobra. Ole czyściutko okieneczko.
Ale to kto? No chłopie, takie okienko strzelam, a nikt się mną nie interesuje. To dla mnie to jest jakiś Real Madryt. O, jakiś pierwszy mecz. siedemdziesiąta piąta minuta. Dawaj, biegnij po tą piłkę, biegnij, biegnij. Dobrze, brawo. Podaj. Dobrze. Dobrze. Karny i takie czyściutki karny. O. Santos, Dortmund. O, to jest U. No dobra. Mm. Dziewiętnastka. Mm. N, L, O, I, S, T, I. Kurde. Mm. Mm. Kogo by tu dać? P, S, I. A, brakuje, no. Mhm. <laughs> Made in China. Dobra. Czterdziesta siódma minuta. Made in China strzela gola. No.
I dwudziesta czwarta minuta. No co ja mam zrobić, chłopie? Dobra. Asysta chociaż. Chyba asysta, nie wiem. Nie znam się trochę na asystach. Dobra. Przyjęcie. Ale na główkę. Szanujmy się. Daj. Kurde. Ja. Okieneczko. Słupek. Ja nie mogę. Daj. No i czemu? A może ja chciałbym strzelić. Tu nic nie wygramy. Chyba. <laughs> Rzut wolny, dobra. Uuu, niemożliwe. Niemożliwe. No. Nic się nie działo w tym meczu. <laughs> Czekajcie chwilę. Dobra, jestem. Oczywiście trening. Dawaj. U. Biegnij po piłkę.
Dobra, na się. Jakie takie ładne strzały prawie zrobiłem. Zrobiłem. Mm. Mm. Dobra. Ej, to było do Made in China. Chłopie, aż spalony. Nie. Dawaj, dawaj, nie, co ja odwalam. Czy tam był spalony? No w sumie trochę był. No i spalony. Dobra. Tylko jeszcze jeden. Dobra. Musiałem zatrzymać, bo nie można tego reklam, ale jednak to tam nie zbanują chyba mnie. No słuchaj, co jest? No co jest? No. Bagowała mi się. No co jest? Dobra. Dawaj, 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 no nie, znowu. Dobra. Made in China. Mm. Dobra, znowu. Dużo teraz reklam. No, nowe korki mamy. Przetestujemy. Mm. To lepsze. Tak, dobra. Luksemburg. Nie, co to jest? Nie wiem. Dobra, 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 kurde, nie, dobrze, dobra. Miałaś na, bardziej na górę. Nie, co jest? Ten bramka jest dobry. Dobra, tego nie obronił.
Dobra. Ale to, to są w ogóle dziwne nazwy. Luksemburg. Znaczy to tak się pisze Luksemburg, tylko jakiś Leverkusen. Nie wiem. Dziwne. Trening. Ej, ale możemy sobie serię z tego zrobić, bo nawet fajna. Ta, niemożliwe, możliwe. Dawaj. Uuu, wszystkie giaty będą na mnie lecieć. Wszystkie giaty będą na mnie lecieć normalnie. Będą lec bla bla bla. Nie mogę sprawdzić, co jest dalej. Ej, fajne. Robimy, że jeden sezon to jest jeden odcinek. Tak, będziemy robić. Dobra. dwa zero S. Made in China. siedemdziesiąta dziewiąta minuta. S. Dobra. Ja widzę reklam. Jeszcze tylko dwa mecze. Leć, biegnij, biegnij, szybko, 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 dobrze. Dobra. Nie no. Petarda, Made in China, czterdziesta dziewiąta minuta. Krystyna Penaldo. Karny, dobra, będę wykonywać. Je? O, ba, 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 re, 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 re. Czk, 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 czk. O, b, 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 b. Dobra. Ja nie mogę. Jak można karnego nie strzelić? Nie wiem, czy strzeliłem nawet. Tak dziwnie to wyglądało. Dobra. Dobra. Ostatni meczyk na dziś. Czemu nie mogę do żadnego U, tylko prawdziwego Dortmund? Czy to jest prawdziwy Dortmund, ale nie U. Dobra. Dobra. I puchar jakiś champion. Nie wiem co to. I paczka. Brodę chyba będziemy mieć. A nie. <clears throat> Dobra. Są drugi. Dobra. No ale to już na jutro, więc nara.